Dzień dobry, Arkadiusz Bąk, KWK Pokój 1, Ruda Śląska. Moi drodzy Państwo, z takim komunikatem, z uwagi na fakt dotarcia do zarzewia tutaj zapożarowania, proszę o wyrozumiałość, tak jak w zeszłym roku. Przez najbliższy tydzień mam nadzieję, że uda się skrócić ten okres, ale uciążliwości w postaci wizualnych będą dosyć intensywne. Jeżeli dotrą jakieś pyły, to są pyły paleniskowe, których nie da się tutaj zatrzymać u nas na hałdzie, mimo wszelkich podjętych czynności. Proszę pamiętać, to już jest trzeci, czwarty miesiąc. Do tej pory udało się tak zasymulować tym zapożarowaniem. Teraz już jest epicentrum i nie da się zrobić tego w inny sposób. Proszę się nie martwić, gazy są cały czas mierzone, zapylenie również, więc nie jest to niebezpieczne dla ludzi. Proszę pamiętać, że tutaj w epicentrum pracują ludzie w maszynach, którzy nadzorują, mamy czujniki, mamy wszystko pod kontrolą. Także jeszcze raz proszę o wyrozumiałość i proszę pamiętać, że po tym okresie niebawem będzie tu już naprawdę spokojnie. Pozdrawiam, Arkadiusz Bąk, Arek Od Koparek, KWK Pokój 1, Ruda Śląska.